Projekt LIFE pod nazwą Wdrożenie systemu zarządzania jakością powietrza w samorządach województwa opolskiego. Opolskie z czystym powietrzem to część europejskiego programu LIFE, który współfinansuje projekty z dziedziny ochrony środowiska. Film zrealizowany w ramach projektu LIFE ze środków Unii Europejskiej i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Program LIFE to wspieranie procesu wdrażania wspólnotowego prawa ochrony środowiska, realizacja unijnej polityki w tym zakresie, a także identyfikacja i promocja nowych rozwiązań dla problemów dotyczących środowiska i klimatu. Otoczenia, jakiego chcemy, to czyste powietrze, zielone łąki i lasy, nieskażone pola uprawne, błękitne niebo, dziewicza przyroda, krystaliczna woda w rzekach, jeziorach, morzach i oceanach. Żeby tak było, niezbędna jest świadomość nas wszystkich i poczucie odpowiedzialności za nasze otoczenie. W województwie opolskim dzięki zarządowi województwa i inicjatywie marszałka województwa Andrzeja Buły powołano zespół projektu LIFE, który wraz z beneficjentami projektu ukierunkował swoje cele na likwidację zanieczyszczeń i czyste powietrze.
Ta praca włożona w projekt LIFE na pewno nie zostanie zmarnowana.
Pierwszym z zadań było to, aby wspomóc kadrę samorządową, pracowników zatrudnionych w urzędach gmin i powiatów. Zorganizowano dedykowane dla nich studia podyplomowe na Politechnice Opolskiej. Program nauczania został dostosowany do zadań, jakie im zostały postawione. W województwie opolskim zostały zorganizowane seminaria i szkolenia z zakresu ochrony powietrza, gospodarki niskoemisyjnej, przepisów prawa ochrony środowiska. Opracowany autorski program projektu LIFE i uchwalona uchwała antysmogowa dla województwa realnie przyczynia się do likwidacji niewydajnych i zanieczyszczających powietrze domowych źródeł ogrzewania, tzw. kopciuchów. Wspólnie możemy więcej. Zanieczyszczenia nie znają granic. Bez realnej współpracy wysiłek jednego jedynie regionu nie miałby sensu. 42 gminy województwa opolskiego, Politechnika Opolska wspólnie z województwem małopolskim, śląskim, dolnośląskim oraz naszymi partnerami z kraju ołomunieckiego i morawsko-śląskiego w Czechach działają na rzecz czystego powietrza.
Dekarbonizacja jest nieunikniona. Nie zmienimy globalnie świata, ale każdy z nas w jakimś ułamku może zaszczepić wśród swoich bliskich, sąsiadów, znajomych większą świadomość, która przyczyni się do dbania o to, czym oddychamy. Mamy na to realny wpływ. Opolski projekt jest jednym z elementów, który aktywnie przyczynia się do poprawy jakości powietrza. Podejmujemy radykalne działania. Wyjście z paliw kopalnych musi być zaplanowane i płynne przy wsparciu innych sektorów i innych paliw. Życie bez czystego powietrza jest niemożliwe. Przez wiele lat, szczególnie w Europie Wschodniej, a w tym również w Polsce, nie dbaliśmy o środowisko. Liczył się zysk i rozwój przemysłu, często kosztem przyrody. Przekonaliśmy się o tym szczególnie tutaj na Śląsku i w województwie opolskim. Skażone rzeki, zanieczyszczone powietrze, zaśmiecone lasy, porzucone pojemniki z niebezpiecznymi substancjami, kominy emitujące zanieczyszczenia. Zima kojarząca się ze smogiem i duszącym dymem. Planeta każdego dnia ociepla się. Zmiany klimatu widoczne są w każdym miejscu. Topniejące lodowce, gwałtowne zmiany pogodowe, tornada, cyklony, susze, pożary lasów, powodzie, erupcje wulkanów, lawiny błotne, brak następujących po sobie pór roku, łagodne zimy i suche lata, deficyt wody, wymierające gatunki roślin i zwierząt. Nadszedł czas na nowe technologie. Świadomie z nich korzystajmy i rozwijajmy je. Przypomnijmy, złoża kopalne są na wyczerpaniu. Przyszłość to odnawialne źródła energii. Spalanie odpadów to emisja dioksyn i furanów. Nasze cele to rozwój nowoczesnych spalarni wysokotemperaturowych. Systematycznie od czasu przemian politycznych lat 90., a szczególnie od chwili wstąpienia do Unii Europejskiej, konsekwentnie to zmieniamy. Dzisiaj w społecznej świadomości jest przekonanie, że jeżeli nadal będziemy prowadzić nieracjonalną politykę związaną ze środowiskiem, wszyscy staniemy nad krawędzią. Zmiany będą nieodwracalne. Środowisko, przyroda, ekosystemy giną. Nasza planeta umiera. Topniejące lodowce, wysychające rzeki i jeziora, gwałtowne zmiany pogodowe. Wspólnie działamy już dziś na rzecz poprawy jakości powietrza.
To dzieje się w naszych małych ojczyznach. Wszyscy stoimy przed ogromnymi wyzwaniami. Jesteśmy odpowiedzialni za zdrowie nasze oraz przyszłych pokoleń. Jesteśmy odpowiedzialni za życie. Ratujmy naszą planetę, ratujmy nasze otoczenie, ratujmy nasz dom. Nie bądźmy samolubni. Żyjmy dla środowiska, a środowisko to odwzajemni. Trzeba słuchać głosu nauki i społeczeństwa, a biznes, technologie, innowacje niech wspierają nas w dążeniach do lepszego otoczenia i świata. Zwiększamy świadomość społeczną. Natura sobie poradzi, tylko dajmy jej oddychać. Program LIFE dla województwa opolskiego. Opolskie dba o zdrowie i komfort życia mieszkańców.